Dość walki, dość męczeństwa dla Ukraińców, dość wszystkiego oni mają. Bardzo proszę, ażeby zorganizowaliście dla mnie pieniędzy, transport do Rosji.
A do, gdzie ty do Putina chcesz?
Tak.
Będziesz z nim rozmawiać?
Pojadę.
A lachę weźmiesz?
Wezmę.
Dasz mu lachą po łbie?
Dam, dam.
<laughs> Zrobił, aby zrobił lachę.
Dam lachu.
<laughs> O! <laughs> Od Wojtek jak coś powie, to powie.
Ale co?
No, że zrobisz mu lachę. <laughs>
No, z drewna.
Co?
No z drewna lacha mu się przyda.
A dostaniesz z prawej i z lewej.
I co ty je, dla jego powiesz?
Nie wiem, co mam powiedzieć. Nie będę zdradzać.
Długa rozmowa będzie, czy konkretna?
O, konkretna i długa.
Myślisz, że ciebie by posłuchał?
Na pewno. I zdobędźcie adres Putina, Kremla, przy jakiej ulicy, kod, wszystko. Ja też do jego list chcę napisać. Pismo takie wystosować, ażeby zaprzestał to robić z Ukraińcami i tak dalej.
Wojtek, a ty też się wybierasz tam z Krzysztofem? Do Putina? Ty rękę dla niego podawałeś ponoć.
I masz zdjęcie.
I zdjęcie masz. Ko- wy koledzy, czy jak?
Tą rękę to mogę kopnąć i nasrać, żeby do kieszeni gówno
O.
Ale jak, po, a słuchaj, raz podajesz rękę dla Putina, a później kopiesz jego?
schował.
To przyjaciel czy nie?
No to Wojtek, to jak to jest?
Ja.
Raz podajesz rękę, a raz chcesz go kopać.
Ja nie będę się wypowiadał na ten temat.
A, bo ty, ty już wiem. To dogadaliście się, ty się, ty się dogadał z Putinem i
A mogę... Przepraszam bardzo, on siedzi tam w bunkrach, a ja mogę kurwa bąka mu w nosa puścić.
naprawdę chciałby pojechać i wysłać list. To nie, nie jest żart i śmiech.
Ja poszukam takich adresów ich i to, to ty pisz, a ja postaram się dzisiaj znaleźć to.
Nie, to pierwszy trzeba adres.
Ja znajdę.
Ja wiem, to krem się pisze.
Krem, tak?
No, krem ten, ten na ciasto.
Albo na twarz. No lub kto gdzie woli, można i na piersi.
No.
Krem czarna, albo brązowa, albo biała.
Ale co?
No krem.
Krem, do czego krem, Wojtek?
Do ciała biała, czarna, albo brązowa, albo zielona, albo niebieska.
Krem czarny jest? Ale...
A, a jest taki krem?
Są takie.
Czarne kremy?
Tak.
A ja nie widziałem.
To w piekle używają.
Nie.
<laughs> Ale to, <laughs> to chyba, że tak.
E, czego?
Czarny krem w piekle używają.
A, w piekle, tak?
No.
A biały? A, o, zielony, przepraszam, zielony.
Zielony w lesie.
W lesie, no jak.
A biały w niebie.
A brązowy?
O, a biały w niebie.
A, a brązowy w kiblu.
A...
W kiblu.
No, na brązowo smarujesz, tak?
Jak do zlewu nasrasz. <laughs>
<laughs> To masz krem, nie?
No właśnie, biały.
Brązowy.
Kolorowy.
Kolorowy.
A ty, ty tam mieszasz później, tak?
No.
Podrukujesz ten krem. O, ja by takiego kremu to nie chciałbym mieć. Na, na ciele i na, na twarzy. Nie.